Awokado małe chciało być bardzo znane. Co ono nie robiło? Zimą na nartach jeździło. Latem w piłkę grało, na boisku wywijało śmiało. Na siłownię chodziło, codziennie ćwiczyło. W koszykówkę, w siatkówkę grało, różne sporty uprawiało. Przy jodze tylko awokado odpoczywało. Wszystkim to się nie podobało, w ogrodzie patrzyli głowami, kiwali i się trochę śmiali. Awokado na to chce być znane i lubiane. A kapusta mądra głowa mówi: przecież awokado jesteś znane i lubiane. Ubranko masz zielone i jesteś bardzo zdrowe. Wszyscy o tym wiedzą, chociaż nie zawsze powiedzą. Awokado pomyślało i wesoło zaśpiewało. Od tej pory awokado na wycieczki uśmiechnięte chodzi. Do przyjaciół na gry różne przychodzi. Awokado już wie, że jest znane i lubiane.